Witam was po raz kolejny w tej serii. Dzisiaj lecimy w BTRMC dalej. I w sumie idę zlutować tą strukturę.
Jestem cały żelazny.
Co to jest?
Mam 56 żelaza i 45.
No nie, i czemu ja mam tak mało HP?
To jest. To spawnery są w tym. To jest jakiś skrzynka.
Serio?
O, nigecy.
Jezu, nie, co to jest? Co to ma być w ogóle?
O, enderperełka, złoto.
A i sobie spawn, world spawn dam na ziemi, a nie na drzewie.
To zmień.
Aha, nie da się.
O, kilof żelazny, tego mi było trzeba.
Znalazłem chatę.
W bedrocku się dało tylko respa ustawić.
Da się.
No ja nie umiem na przykład. Drogi widzu, zostaw sobie łapeczkę, komentarz. I pisz, co chcesz zobaczyć na moim kanale. Po raz kolejny.
Szrakę.
Tak, dokładnie.
Hey, nope.
Kupę.
<coughs> Co to jest?
Ej, ja
Nie gadaj! Yo! Odejdź!
mam Sharpness dwójkę książeczkę, mam Bestiality 1, mam Fire Aspect 1 i Feather Falling 1.
Spodnie mam.
Schodek mi się usunął!
Nie! Coś się usunęło?
Tak. Nie stawiam schodek i się usunął. Ja może lepiej te shadery wyłączę. O, nareszcie normalne FPS-y.
Tutaj nic nie ma?
Co tutaj są za runy?
Ja gram na tych najniższych, na tym very low i to fajnie wygląda.
W sumie też sobie dam. To będzie tu, tu.
Bo bez tego ta gra wygląda gównianie.
No to ja dam na medium na przykład.
Ja miałem lagi na medium.
Dobra, zmieniłem shader, jest git.
Jaki zamek znalazłem? Idę tam.
Ej, no nie, no a mogli dać tutaj żelazo.
Ej, chłopaki, gdzie jesteście?
Ja jestem w jakiejś strukturze, w której są wszystkie rudy możliwe, w tym diamenty.
Ja za chwilę będę wylutowany.
Uuu, widzę ciebie. Widzę was. No ja.
O Boże, i znowu po tej itemy wracać. Jezu. Czy one mogą mnie zostawić w spokoju? Zostaw ciebie. Jeee! Zostaw. Zostaw, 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 zostaw. A, i on biegnie za mną, no spoko, mega. Po raz kolejny zdechłem.
To jest domek, dobra, to jest domek nad plażą.
Jezu, to gdzie wy poszliście? Co wy aż tak daleko jesteście?
Nawet na ocenę już jestem.
O, wow.
O, diamenty.
Jezu, ja żelaza potrzebuję.
Ja atakuję jakiś budynek pillagerów taki ogromny.
Yo.
O, to się mi przyda.
Dobra, tu nawet nie idę, co tobie mruczy. Dobra, nie wiem.
To jest coś... O, sushi! Sushi mam.
Po co?
Usza.
No znalazłem sushi.
<laughs> Jezu.
A czemu mi?
<coughs>
Dobra, mam jedzonka dużo.
Dobra, shadery musiałem sobie włączyć.
Po co mi to? Po co mi to? Po co?
O, gotowany ryż.
A to co to? A, nic. No więc widzowie, widzę się z wami, jak znajdę jakąś strukturę sensowną.
To też wezmę.
Okej, dobra, mamy jakiś domek. Co to się tutaj znajdzie?
Tu się wchodzi wyżej.
O kurde, skrzynka. Co jest? Barier bloki. A nie, to szkło. Ej, dosłownie szkło, pełne bloki szkła, teraz wyglądają jak barier bloki, nie mają tych obramówek.
Może.
Ale ten.
To się może przydać. Ej, a macie łóżko?
Rękawice, co?
Macie jakieś łóżko?
Nie.
Ja
No to może logniecie z serwa, ja prześpię się.
Czekaj, ja lutuję struktury.
nie mogę na offline.
Jezu.
Ja lutuję.
Tutaj jeszcze coś widziałem. O, tam coś jest, tam, tam, tam.
Tam byłem.
Tam jest jak... Ej, czy to jest wioska? Aż kurde sprawdzę.
O Jezu, prawie spadłem.
Nie, to jakiś randomowy kościół.
Opłacało się to zlutować.
O, tu coś jest. A co, jakie macie już itemy w ogóle?
No, trochę żelaza, trochę diamentów.
Ja mam cały żelazny set, diamentowy miecz, żelazny kilo.
O, wow. No to ja nawet żelaznych rzeczy nie mam jeszcze. O, okej, jakieś ładne.
Ha.
I za chwilę robię portal do Netheru.
Ja się na spawna cofam. Beka.
Serio? O kurde, no to nieźle.
Ja muszelkę podniosłem.
Czy to ma sens tam schodzić w ogóle?
A gdzie?
Do cave'a, czy ja mogę tak... O, zoom! Yo! Ale to jest... O, wow.
No tak, to jest spawn. Ja się na spawna cofam.
<laughs> O kurde, to nieźle. O, widzę żelazo, widzę pierwsze żelazo, no. O właśnie, widzę żelazo.
Ciekawe, czy będę mógł tu cebulę hodować.
Prawie zdechłem. A, dobra, już zeskoczę tu.
Oj, lag. Czemu mi samo idzie?
Ty, a to co to takiego? Jo, jaki cave niezły nawet.
No nie, no do karpi wpadłem.
<laughs>
Mam statek.
No i pająk tu wpadł i mi gryzie, no.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak znajdę jakieś żelazo. A to co to takiego? Allurite. He, da się coś z tego zrobić?
Ech.
Allury. Nie, nie da się. No dobra, no to...
Ja stąd płynę, to jest plaża.
Ore, co to takiego jest? Czy da się coś z tego zrobić? Argen... Boże, nie umiem pisać.
Argentyna to jest świnia.
Ej, da się zbroję zrobić. Ale to jakaś taka słaba, gorsza od diaksowej nawet. To nawet tego nie zbieram.
Ja mam enchantowaną żelazną aktualnie.
Ło. Okej, dobra, mam pierwsze żelazo. No way. I zaraz mnie zapewne coś tutaj zeżre.
Ja w sumie skraftuję ten zbroi część.
<coughs>
I czapkę.
Ja tylko widzę Endermana, który się koło mnie cały czas teleportuje i dostaje HP od deszczu.
Aha, ja słyszę szkieleta. O Boże, w jakąś pajęczynę wlazłem.
O, ja mam łóżko już, bo widzę domek.
Ja nie mogę nic znaleźć.
No dobra, i szkoda, że jestem w cave'ie, co nie?
Ja jestem w jakiejś dupie, nic tu nie ma. O.
Jezu.
Slutuję skrzyneczki. Z jedzonkiem. Sleep!
Okej, kolejne żelazo. Ale coś taka dość mała ruda.
Mam tutaj spawn pointa.
Ej, w sumie to będzie dobre miejsce na miniaturkę, tak? Nie, dobra, jest paskudne.
Ej, idziecie spać? Idziecie spać?
Co to jest?
Dobra. Wyszedłem z tego cave'a, bo tam nie było żadnego żelaza.
Właśnie rozkopałem trumnę.
I trzeba iść gdzie indziej.
O, już nie pływam.
Tak ci powiem, duchów nie ma, ale jest zejście do jakiegoś podziemnego czegoś.
No to tam zapewne będzie jakiś ten miniboss czy coś w tym stylu.
O, ja też chcę go bić.
Miniboss to bym nie powiedział, bo się szkielet pali.
Aha, no to dobra, to nieważne.
A tu wbijam do nich.
Hu, hu, hu.
Not today, thank you.
Dobra, idziemy do tej struktury tamtej, tam o.
Lag. Ojeju. A mi się świat nie chce wczytywać.
Fajne to ogólnie.
Okej, mnie zastanawia, jak ja mam przejść tędy.
Kości. W tej trumnie były kości i mięso zombiaka.
No to normalnie, kurde, deal życia.
Ja nie mogę nic znaleźć.
No.
Uła.
Dobra, ale ważne, że nie ma duchów. Już się bałem, że duchy są.
No to by było najgorsze. O, jakiś cave kolejny.
No z nimi się łatwo bije.
Oj, nie, nie tak łatwo.
No, dosłownie.
No jak nie masz aima, no to ci ciężko.
Chłopie, te duchy ci jumpscary walą.
To nie chodzi o aima, one latają randomowo.
Chłopie, te duchy ci jumpscary waliły.
No, one... No tak, i one latają tak wokół ciebie.
<coughs>
No i przez blok, przed tym chłopie, ja jak się cztery za tobą rzuciły, my nie mieliśmy itemów dosłownie.
No to jest tak samo jak ten, to jest jak bicie się z Vexem.
No ale nie mieliśmy itemów.
No w sumie to akurat fakt.
Ja byłem totalnie nagi, miałem tylko włócznię jakąś jedną.
Ej, nie, dobra, ja mam problem z jedzeniem bardzo duży.
Ja mam dużo jedzenia.
No ha.
Ja też. Ja się nie martwię jedzeniem.
Haha, no to nieźle.
Mam 31 jabłek, 46 chleba, 16 hejbeli i 16 gotowanego ryżu.
Yo, axolotl! A nie, to jest jakiś sparkle, to nie jest axolotl.
Ja mam stak żelaza i villagera. Ej, Blue Journal mi sprzedaje jakąś za książkę.
No czy ja mogę się ruszać i czy ten zombiak może mnie zostawić w spokoju?
Zeal Light?
O Boże, pół
Grzesiu,
8 emeraldów?
serca w cave'ie.
Ej, bo
Grzesiu, weź mnie tepnij do Pawła.
znalazłem gościa jakiegoś dziwnego.
Zaraz, tylko ja mam pół serca dosłownie. Ja muszę poczekać, aż mi się HP trochę zregeneruje.
Czekaj, kupię.
Ja
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
znalazłem ten! Znalazłem dom villagerów.
To co, tepać się, czy cię nie tepać?
Ten duży. Za chwilę.
Dobra, spoko.
Gdzie jest ten villager? Słyszę go gdzieś tutaj.
Ja znalazłem dom villagerów, ten taki ogromny, ten taką strukturę.
Nieźle.
Kupiłem tą książkę od niego jakąś dziwną.
Ej, ja nie wiem, co się odwala, ale nigdzie nie ma żelaza dosłownie. Albo ja mam jakiegoś downa jakiegoś.
No masz.
No nie wiem. No dobra, teraz wchodzimy do góry. <clears throat> Okej, dobra, wlazłem do góry.
A ty kupiłeś ten Zeal Lighter?
Tą książeczkę, General.
Co to za struktura?
Tą książeczkę od niego i jak. No co to jest? Co to właśnie za fragment?
Okej, dobra, to chętnie przygarnę całą farmę.
A to do tego portalu!
Co to jest?
Jakiego portalu?
Ej, próbowaliśmy go na zadupiu odpalić, pamiętasz?
O, skrzynka.
Nie wiem. To a wiesz, gdzie
Yo, żarcie i spyglass.
Ostatni świat to jest.
jest?
Do tego portalu to jest.
Wiesz, gdzie on jest, czy nie?
Nie wiem, gdzie jestem. Ten portal trzeba zbudować.
O, jakieś potki.
Z czego?
A to był jedna z części. Kup od niego też książeczkę, chłopie.
Berserking, co?
A ja nie mam tej książki.
Książeczki nie masz zwykłej?
<coughs>
Tam w domku powinna być.
Nie.
Idź, ja go do łódki wsadzę.
Aha, tu naprawdę nic nie było. Pół serca, spadłem z wieży.
Niech tutaj.
O, mam.
O Jezu. No, czy ja mogę nie stawiać tych pochodni? O, ruiny portalu jakieś.
Kupiłeś książkę?
Tak.
Użyłeś się i teraz w inwentory, jak masz ten kilof taki duży, to tam będziesz miał takie dwa paski ci się wysuwają.
No, widzę.
I ty masz Ember by Portal.
O Boże, ja żelaza potrzebuję bardzo.
I dzięki temu będziemy wiedzieli, jak stworzyć ten portal.
Ej, czy złotym kilofem można wykopać blok złota?
Nie wiem. Pamiętam, że na Zadupy Galaktyki mieliśmy problem z wejściem do Emberwood.
Mhm. Dobra. Teraz gdzie ja byłem?
Jeden jest zlokalizowany na Plenty of Snow.
Ja byłem tam.
Taki biom.
<coughs> Dobra, widzowie, widzimy się przy kolejnej strukturze.
Jest. Tylko już nie ma.
O, tam właśnie.
Spawner fragment mam w ogóle.
Dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle. Jeśli chcecie zobaczyć, co się znajduje w tamtym, o, w tamtym domku. O, tam, ty, co ja robię? To wyczekujcie kolejnego odcinka i napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał ten film. Siema.